Korzystając z urządzenia, pokrótce przedstawię Wam, co to za urządzenie i w jakiej jest cenie. Jest to urządzenie, które widzicie, Adler A D sześćdziesiąt cztery zero sześć. Ma pojemność półtora litra i moc tysiąca watów. Idealnie nadaje się do gotowania ryżu. Teraz zobaczymy, co zawierał zestaw. Dla ułatwienia sprawy powiem, że zestaw kosztował około stu dziesięciu złotych, ale myślę, że za około sto złotych jesteście w stanie go kupić. W środku znajduje się misa do gotowania ryżu. Ją się wyciąga. Tak się przedstawia. Tutaj na drugiej stronie jest podziałka. Tak jak mówiłem, do półtora litra można spokojnie półtora kilograma ryżu gotować. Samo urządzenie zawiera tutaj przycisk włączania, tryb gotowania i podtrzymywania ciepła. No i w zestawie jeszcze załączona była miarka. Miarka wygląda tak, do stu sześćdziesięciu mililitrów, sto dwadzieścia, osiemdziesiąt i czterdzieści na podziałce. Do zestawu była załączona również szpatułka do, do mieszania ryżu. Ogólnie bardzo przydatna rzecz, ja używam jak najbardziej. No i urządzenie tutaj taka wkładka do gotowania na parze. Także jeżeli ktoś by miał ochotę, to nie ma problemu. Wkłada się to do urządzenia i, i jest wszystko ok. No i oczywiście w zestawie jest kabel zasilający do urządzenia oraz instrukcja obsługi. Także to z grubsza by było tyle. Dobrze, słuchajcie, skoro już wiemy, jak wygląda maszyna do ryżu, teraz weźmiemy się za jego gotowanie. Do naczynia wsypujemy dwie torebki ryżu po pół kilograma. Nalewamy do niego wody. Delikatnie mieszamy. On będzie robił się taki biały. No i czynność powtarzamy kilkukrotnie, aż ryż zrobi się jaśniejszy. Delikatnie mieszamy. Wylewamy wodę.
I nalewamy znowu. Czynność powtarzamy trzy cztery razy, w zależności od swoich preferencji, ponieważ im więcej wypłuczamy ryż, tym on będzie mniej kleisty. Lecimy trzeci raz. Już widzimy, że woda jest coraz jaśniejsza. Myślę, że jeszcze wylejemy ten, tą wodę i, i jeszcze przepłukamy raz i będzie ok.
Dobrze, ryż mamy przepłukany. Teraz zapytacie się pewnie, jaka proporcja wody do przepłukanego ryżu, a więc jeden do jednego. Więc jeżeli mamy kilogram ryżu, dajemy cztery szklanki wody. I za chwilę będziemy wstawiać ryż do gotowania. Dobrze, słuchajcie, ryż mamy wypłukany. Maszyna jest gotowa do, do działania. Podłączyliśmy ją do prądu. I teraz nic trudnego, wkładamy ryż do środka i załączamy maszynę. Tutaj na dole dajemy na on. I tutaj mamy dwa światełka, warm i cook. Więc musimy ten dolny przycisk nacisnąć w dół, żeby przełączył się na gotowanie. I tyle, czekamy około dziesięć minut. Myślę, że, że mu wystarczy na, na ugotowanie się. Dobrze, słuchajcie, po dziesięciu minutach gotowanie ryżu dobiegło końca i maszyna z trybu cook przełączyła się na tryb warm, czyli podtrzymywanie ciepła. I teraz powinniśmy zostawić ją na, na powiedzmy pięć siedem minut, żeby sobie tutaj doszła. No i jeżeli minie też pięć siedem minut, to będziemy działać dalej i wykładać ryż do pojemnika, gdzie będziemy go później studzić i dodawać sosu do ryżu. Dobrze, słuchajcie, ryż odpoczął siedem osiem minut. Także wyłączamy teraz maszynę, otwieramy ją i będziemy przekładać ryż do, do garnka przy pomocy szpatułki, która była dołączona do zestawu. Delikatnie. Widzę, że ryż jest bardzo dobrze ugotowany.
Troszeczkę go tu mamy, ponieważ jak przypomnę, były dwa opakowania po pół kilograma, więc robiło nam się sporo, ale przełożymy wszystko do garnka. Często, słuchajcie, na, na spodzie tworzy się taka skorupa, jednak widzę, że w tym wypadku jej tutaj nie ma. Chociaż coś tutaj delikatnie się pojawiło. A to zostawimy ją, nie będziemy ją dawać do środka. Wybierzemy tylko z góry to, co istotne. Resztę zostawimy. Dobrze, to zamykamy. I tak przygotowany ryż daj, przykrywamy mokrą ścierką i odstawiamy do wystygnięcia. Po wystygnięciu ryżu doprawimy go sosem i będzie gotowy. Dobrze, słuchajcie, ryż odpoczął, wystudził się. Teraz dodajemy ostatni składnik, mianowicie sos do ryżu. I będziemy mieszać. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Dokładnie mieszamy, ale na taką, na taki kilogram ryżu to troszeczkę sosu trzeba dać, żeby to miało odpowiedni aromat. No, jeszcze troszkę. No i tak przygotowaną miksturkę mamy gotową do robienia sushi.